Nieraz na pewno znalazłeś się w sytuacji, gdy czułeś, że powinieneś wyrazić szczerą, negatywną opinię na czyjś temat, ale wewnętrzne blokady powstrzymywały cię przed tym, no bo boisz się krytykować szczególnie bliskie i lubiane osoby. Ma to oczywiście swoje uzasadnienie. Często szczera wypowiedź, taka zbyt szczera, na czyjś temat przeradza się w konflikt, atmosfera staje się nieprzyjemna, druga osoba czuje się fatalnie, skrzywdzona, ktoś kogoś musi znowu przeprosić, a ty potem wyrzucasz sobie, że ogólnie niepotrzebnie w ogóle poruszałeś ten temat, że to była drobnostka w porównaniu do nuklearnego formatu całego konfliktu. Większość rzeczy spowodowana jest tym, że nie wiesz, jak przeprowadzić taką rozmowę umiejętnie. Oczywiście, jak to w rozmowie bywa, druga strona też ma swoją odpowiedzialność za odbiór komunikatu, który może być bardzo nieżyczliwy, znaczy nieżyczliwy może być odbiór, a nie sam komunikat. Natomiast przygotowałem dzisiaj 5 zasad, jak poprawnie kogoś po prostu opierniczyć. Lecimy. A jak nie odkładać takich spraw na później? O tym dowiesz się z mojej książki i kursu Pożegnaj prokrastynację. Link do niej znajduje się w opisie. Lecimy. Pierwsza rzecz. Skup się na konkretnym zachowaniu. Często zdarza się, że jeśli ktoś cię wkurzy, to mimowolnie zamiast skupić się na tym faktycznie problematycznym wydarzeniu, zaczynasz analizować całą postawę tej osoby, jej osobowość. Szybko odwracasz uwagę od aktualnego problemu, a zaczynasz nadinterpretować. Okazuje się, że przez jedno niewyniesienie śmieci twój współmałżonek słyszy kilkuminutowy monolog na temat swoich dozgonnych wad. Podobne sytuacje mogą mieć miejsce w pracy. Jeden spóźniony raport od kolegi sprawia, że słyszy on od ciebie pełną krytykę na temat swojego charakteru i niekorzystnych cech osobowości. Wiem, że czasami jest tak, że ktoś zbiera sobie przez kilka dni, aż w końcu przelewa się miarka i jedna rzecz przeważa nad wszystkimi. Kusi wówczas, by zacząć wypominać mu wszystko po kolei, no bo należy się. Wylewanie całego pakietu niezbyt precyzyjnie określonych pretensji niestety, ale nie doprowadzi do poprawy zachowania z drugiej strony. A o to nam przecież chodzi w dawaniu informacji zwrotnej. Twoja reakcja ma za zadanie zmotywować osobę do zwrócenia uwagi na swoje zachowanie i wprowadzenie ewentualnych zmian w danej sytuacji. Wylewając na kogoś wiadro pretensji, czy wręcz pomyj, jedynie go zdołujesz, wywołasz kłótnię, opór. Ta osoba będzie się zachowywała defensywnie, albo to, co powiesz, zostanie potraktowane jako bezsensowne wyżywanie się i zostanie puszczone mimo uszu. Wyszczególnienie konkretnego zachowania, które ci przeszkadza, pozwala drugiej osobie mieć jasną sytuację. Poza tym krytykujesz wtedy konkretne zachowania, nie całą osobę. Dajesz jej wtedy szansę na skupienie się na tym i wprowadzenie poprawek do swojego działania. Lub ewentualne odniesienie się, jeśli druga osoba uważa, że twoje uwagi nie są do końca uczciwe i fair, ale macie przestrzeń do dyskusji, nie rozmawiacie o wadach personalnych, tylko o konkretnym wydarzeniu, o konkretnych czynnościach. Druga idea, druga porada. Przygotuj się na defensywę. Reakcja na krytykę może być bardzo różna. Wiele osób bierze cudze uwagi na klatę, analizuje je, czy faktycznie są uzasadnione i stara się w jakiś sposób stopniowo wprowadzać poprawki.
Spotkasz się jednak na pewno z reakcją defensywną ze strony drugiej osoby. Zaczyna wówczas podnosić głos, oskarżać cię o ciągłe krytykowanie, albo kurczowo upiera się, że się mylisz, że na pewno oddała wszystko na czas lub wyniosła śmieci, próbuje negować twoją opinię, albo zaogniać konflikt w innym miejscu, odciągając w ogóle uwagę od meritum. I problemem jest często to, że reakcja na postawę defensywną jest również defensywna. Po prostu agresja w tym kontekście rodzi agresję, również słowną. Jeżeli chcesz jej uniknąć, musisz wcześniej się na nią przygotować. Jeżeli wcześniej ułożysz sobie taki awaryjny plan, to lepiej poradzisz sobie w takiej sytuacji. Nie unoś się wówczas, nie podnoś głosu, nie zaczynaj krytykować kolejnych negatywnych cech rozmówcy. W takich sytuacjach często od prośby o nieopóźnianiu oddawania raportu przechodzi pod wpływem emocji w krytykę całej osoby. A jak wspominałem, nie o to chodzi. Jak się więc przygotować na defensywę? Poinformuj, że chcesz spokojnie porozmawiać i nie krytykujesz rozmówcy, tylko chcesz porozmawiać o konkretnych detalach konkretnego wydarzenia. Wyraź swoje intencje bardzo jasno. Zwracasz jedynie uwagę na zachowania, nad którymi ta osoba mogłaby popracować. Doceń to, co ta osoba robi, jednak pomóż tej osobie znaleźć rozwiązanie problemu. Powiedz, że problem jest wspólny i ty chcesz go rozwiązać i fajnie by było, gdyby drugiej osobie też zależało na tym, żeby ewentualnie ten problem rozwikłać, bo jest to sytuacja kłopotliwa z różnych powodów. Co płynnie prowadzi nas do trzeciej porady. Informuj, nie doradzaj. Czego ludzie nie lubią najbardziej? Słuchania rad, o które nie prosili. To ważna zasada podczas dawania informacji zwrotnej. Warto dopilnować, żeby miała ona formę informacji, a nie porady. Nie mów drugiej osobie, jak ma postępować, chyba że precyzyjnie sobie tworzycie jakąś procedurę w trakcie mediacji, w trakcie rozwiązywania konfliktu czy problemu. Bo chociaż wydaje się to wartościowe z twojego punktu widzenia, to niestety, ale niekoniecznie będzie to tak wyglądało ze strony twojego rozmówcy, w szczególności jeśli to jest właśnie zupełnie niezapowiedziane. Jak najczęściej ludzie reagują na niechciane rady? Stawiają opór. Ludzie zmieniają się we własnym tempie, dopiero wtedy, gdy są na to gotowi. Mówienie komuś, jak ma dokładnie postępować, nic nie zmieni. Możesz dać współpracownikowi dokładny plan tworzenia raportów. Wtedy i wtedy ma zrobić pierwszą część, potem napisać streszczenie i oddać do akceptacji, dokładnie wtedy i wtedy. A dzięki temu ty zawsze będziesz mieć raport na czas. To tak nie podziała, ponieważ osoba ta ma inne obowiązki, które w tym w zupełności kolidują, albo po prostu nie chce się tobie podporządkować. Jeżeli chcesz, aby ktoś naprawdę coś zmienił, daj mu to do zrozumienia, co ci nie odpowiada. Podaj mu to w formie prostej informacji, komunikatu. Możesz też pomóc, dając im odpowiednie warunki i środowisko do zrealizowania tej zmiany. W pracy może warto odciążyć kogoś obowiązkami. Czwarta porada. Konstruktywna krytyka. Skuteczny negatywny feedback powinien mieć znaczenie praktyczne. Powinien być pomocny i przydatny. Gdy zaczniesz prawić moralizatorskie przemowy czy osądzać drugą osobę, wzrasta prawdopodobieństwo, że spotkasz się z postawą defensywną i brakiem chęci poprawy. Określenie, co w zmianie zachowania byłoby pomocne i przydatne zamiast dobre i złe, nadaje praktycznego wydźwięku twoim radom. Wyobraź sobie sytuację, w której dzieci nie chcą położyć się do łóżka o czasie.
W najlepsze się bawią, nic nie dają sobie z twoich ustaleń. Możesz wpaść do pokoju z moralizatorskimi wywodami na temat umowy, godziny snu, przebierania się w piżamy, powołać się na niezadowolenie drugiego rodzica. To łatwe rozwiązanie, jednak o ograniczonej skuteczności. Spotkasz się z defensywną i oporem. Twoja negatywna opinia nie będzie zbyt skuteczna. Skupiasz się wtedy na negatywnym zachowaniu dzieci i tym, że postępują niewłaściwie. Oczywiście to prawda, ale tak wyrażona opinia nie będzie zbyt pomocna. W takich sytuacjach lepiej podejść do sprawy pragmatycznie. Kochanie, im szybciej umyjesz zęby i ubierzesz piżamę, tym dłużej poczytamy bajkę na dobranoc. Konstruktywny, negatywny feedback nie przychodzi jednak naturalnie. Krytykowanie jest łatwe, jednak konstruktywny feedback wymaga kreatywności. Nie wystarczy tylko wylać swoich negatywnych odczuć na drugą osobę. Trzeba postarać się wraz z nią znaleźć rozwiązania. No i piąta rzecz. Wzmocnij pozytywne aspekty. To może wydawać się dziwne, ale dając negatywny feedback, dobrze jest nadać mu pozytywny wydźwięk. To najprostszy sposób, aby to, co negatywnego chcesz przekazać, nie dawało zupełnie odwrotnego efektu niż zamierzasz. Koncentrując się zbytnio na tym, co jest nie tak, w rzeczywistości utrudniasz dostrzeżenie rozwiązania, jak to zmienić. Rozwija się wówczas tylko poczucie winy i wstydu, od których ciężko się uwolnić i pójść naprzód ze zmianami. Wróćmy do tych spóźniających się raportów. Odbiór twojego negatywnego feedbacku może sprawić, że osoba, której zwracasz uwagę, zniechęci się do pracy i jeszcze oporniej będzie ją wykonywała. Nie licz wtedy na jakiekolwiek raporty o czasie. Zamiast jednak z grubej rury wymieniać, co kto zrobił źle, można zaznaczyć w wypowiedzi obok tych negatywów również jakieś pozytywy, rzeczy, które idą dobrze, ale w tym jest pewna wyrwa. Odbiór tej wypowiedzi będzie diametralnie różny, do tego trzeba się przygotować. To część konstruktywnej krytyki. Możesz na przykład zaznaczyć, co w tym spóźnionych raportach było dobrze wykonane, że raporty są bardzo precyzyjne i być może potrzeba na nie znacznie więcej czasu, więc być może następnym razem fajnie by było przygotować je trochę wcześniej, być może potrzebujesz więcej czasu. Powiedz, co potrzebujesz, żeby rozwiązać właśnie ten precyzyjny problem, na który zwracam uwagę. Uproszczonym podsumowaniem tych 5 zasad jest metoda dawania informacji zwrotnej o nazwie fuko, którą chciałbym przypomnieć z poprzedniej animacji. Składa się z 4 składowych elementów, to w ogóle akronim. Metoda jest prosta, skuteczna, sprawdzi się zarówno w zarządzaniu, jak i w prywatnych relacjach. Fuko to skrót od fakty, ustosunkowanie, konsekwencje i oczekiwania. Metoda ta jest skuteczna, ponieważ bez owijania w bawełnę przechodzisz do sedna sprawy, a jednak robisz to zgodnie z wymienionymi zasadami. Twoja krytyka jest konstruktywna i pozbawiona moralizatorstwa. Skupia się na czynach, nie na osobie. Zaczynasz od podania faktów, czyli dokładnie tego, co dana osoba twoim zdaniem źle zrobiła, coś się wydarzyło, opisujesz to wydarzenie. Niech to będzie kolega z pracy, wiecznie spóźniony z obowiązkami. Powiesz mu: Marcin, znowu spóźniłeś się z raportem. I jest to coś niepodważalnego.
Pytasz też, czy druga osoba to zauważyła. Tutaj dobrze jest zawrzeć jakiś taki pozytywny fakt o danej sytuacji. Raport był wykonany bardzo dobrze, natomiast dalej był spóźniony, co skomplikowało wiele innych procesów w firmie. No ale kolejny etap fuko to twój stosunek do całej sytuacji. Wyraź, co czujesz w związku z tym, jak to wpływa na ciebie. Twoje opóźnione raporty dezorganizują mój dzień i jest to bardzo frustrujące. Pamiętaj, aby nie była to twoja ocena drugiej osoby. Niech to będzie wyraźna niekorzyść, którą w jakiś sposób utrudnia tobie życie. Częścią niejako tego punktu są konsekwencje. Tu już spójrz na sprawę szerzej. Mogą one dotyczyć całej grupy osób, włącznie z tą krytykowaną. Nie myl tego jednak z sankcjami, które łatwo wymienić. Unikaj tu gróźb i straszenia, na przykład obniżeniem pensji. Słowo konsekwencje w fuko mają znacznie szerszy wymiar. Powiedz na przykład, przez opóźnienie nikt nie może ruszyć dalej z projektem. Wszyscy dostajemy po uszach od głównego dyrektora. Takie są konsekwencje i jak będziemy to kontynuować, to to będzie się pogłębiało. Na końcu procesu fuko wyraź swoje oczekiwania. To dobry moment, aby wyrazić nadzieję na poprawę, prośbę, co możemy z tym zrobić, otwarte pytanie, otwarcie jakiejś negocjacji, pertraktacji, jak możemy przeorganizować pewien proces, co możemy zrobić z tym i z tym faktem. Być może druga osoba też ma swoje jakieś racje, swoje jakieś problemy do przedstawienia. W tych czterech prostych krokach zawierasz wszystko, co istotne, gdy chcesz kogoś po prostu opierniczyć, ale zrobić to delikatnie, konstruktywnie i naprawdę z klasą. Jest to bezpośrednia i uczciwa metoda. Pozwala ci uniknąć emocjonalnego podejścia do sytuacji i popadania w konflikty. No i co? Dzięki za poświęcony czas i pamiętaj, pozostań nieprzeciętny. Cześć.